Witamy po wakacjach. Z początkiem nowego sezonu udostępniamy nową funkcjonalność w systemie Szybkie Składki. Od teraz będziecie mogli przyjąć zapis na pojedyncze zajęcia, a także na cykl zajęć oraz pobrać opłatę online. Dajemy możliwość sprzedaży miejsc na zajęcia w czasie rzeczywistym według tygodniowego grafiku zajęć, który tutaj widzicie. Pokażę na przykładzie konkretnego grafiku, jak to wygląda od strony klienta. Zacznijmy może od, od linku, który możecie umieścić na swojej stronie facebookowej, na stronie W W W, a także wysłać mailem do swoich wszystkich dotychczasowych uczestników. Po kliknięciu na ten link użytkownik zobaczy taki ekran. Jest to tygodniowy grafik z pokazanymi treningami według godzin i dni tygodnia. Klikając na dany trening, pokazuje nam się informacja, co to jest za trening, ile jest wolnych miejsc, kiedy się odbywa trening, o której godzinie, gdzie się odbywa, kto jest trenerem, ile zajęć będzie w tym cyklu, który sobie zdefiniowaliście, oraz jaki będzie koszt i w ogóle zasady, zasady płatności za te, za te zajęcia. Dodamy sobie ten trening do naszego koszyka. To jest informacja, że trening dodano, no i żeby dokończyć transakcję, trzeba przejść do koszyka. Dodamy sobie jeszcze piątkowy trening. Tu jest trochę mniej informacji. Tak, jak widać tutaj w koszyku nam się pojawiły dwie pozycje, jest też pomoc. Przechodzimy do koszyka. Cały czas jesteśmy klientem, prawda? I widzimy, że dodaliśmy do koszyka trening poniedziałkowy i piątkowy. Podany jest koszt, a także wartość przedpłaty. Treningi możecie sprzedawać zarówno w układzie zaliczkowym, czyli jako powiedzmy przedpłatę częściową, możecie żądać płatności za całość, a także w ogóle nie pobierać opłaty przy zapisie, tylko dopiero po uruchomieniu zajęć uzyskać płatność jednorazową lub w ratach. Klient na tym etapie przechodzi dalej. No i mamy tutaj sytuację, że trzeba podać login i hasło lub zarejestrować nowe konto. Po wypełnieniu tego no, dość, dość tutaj długiego formularza, niestety, natomiast są to informacje Wam bardzo potrzebne i przydatne, i kliknięciu na te zgody wymagane przez RODO, możemy przeprowadzić rejestrację. Następny ekran pokazuje użytkownikowi, kto się zapisze, na co się zapisze i umożliwia dokonanie płatności online.
Zakończyliśmy pierwszy etap na omówieniu, jak wygląda to od strony użytkownika, który kupuje zajęcia. Natomiast teraz skoncentrujemy się, jak to wygląda od strony klubu. W tym celu zaloguję się do aplikacji Szybkie Składki. Przypominam, wchodzimy na, na, w przeglądarce na app kropka szybkie składki kropka p l. Klikamy zaloguj się i jesteśmy w swoim ulubionym klubie. Chcemy uruchomić nabory, prawda? Więc klikamy klub i mamy tutaj całą sekcję o nazwie nabory i rozpoczynamy przygotowanie naszych naborów. Klikamy struktura. Ja tutaj już mam zdefiniowaną strukturę dla dyscypliny piłka wodna, ale na potrzeby prezentacji pokażę, jak się dodaje kolejną dyscyplinę. No co tu wybierzemy? Wszystkie są świetne. Wybierzemy hokej na lodzie. Nie ma roczników, dodamy bez roczników. Też grupa Masters, czyli tak zwani emeryci sportowi. Następnie dodajemy lokalizację. Tutaj mamy dwa baseny. Dla hokeistów to się może nie przydać, a więc dodamy lokalizację o nazwie Torwar. Teraz całorocznie jest czynny, więc jest fajnie. Na ulicy prawdopodobnie sobie nie przypomnę. Piszemy sobie ulica, miasto Warszawa. Dobrze, dodaliśmy sobie lokalizację. Teraz zdefiniujemy sobie terminy, terminy zajęć. Dla piłki wodnej mamy je zdefiniowane. Dla hokeja dodamy trening poniedziałkowy. Poniedziałkowy. Hmm, powiedzmy, że trening będzie o dziewiętnastej, tak żeby zdążyć po pracy, i który powiedzmy, że będzie trwał do dwudziestej, bo lód niestety jest drogi. Tak faktycznie tyle kosztuje cały basen. Sobie tutaj zaznaczymy lokalizację Torwar, trenerzy, o, trenera wybierzemy sobie jakiegoś tam. Następnie klikamy zapisz. Zdefiniowaliśmy strukturę, lokalizację, terminy zajęć.
Lokalizację, terminy zajęć. Teraz dni wolne. Na czym polegają dni wolne? Otóż system potrafi odjąć dni wolne od, od treningów, które tutaj sobie planujemy i które będziemy sprzedawać. W naszym wypadku zaznaczyłem pierwszego listopad, jedenastego listopad i okres od dwudziestego czwartego do trzydziestego pierwszego grudnia. Powiedzmy, że a weźmiemy sobie urlop w poniedziałek też ósmego listopada. Zapisz. I przechodzimy teraz do sekcji treningi. Tutaj mamy już zdefiniowanych kilka treningów, ale ja dodam nowy. Nowy trening, nowy cykl treningowy tak naprawdę należałoby powiedzieć. Na początek wybieramy sobie dyscyplinę, dla której będziemy ten cykl treningowy sobie ustalać. My uruchomimy hokej. Rocznika nie ma, grupę Masters. Wybieramy trening poniedziałek dziewiętnasta dwadzieścia. Uwaga, tutaj to jest taki dość ciekawy przycisk. On, on służy do sterowania tym, czy nasz trening, czy nasz cykl treningowy jest widoczny na grafiku i czy klienci mogą, czy klienci mogą go kupować. I to jest o tyle ważne, że jeśli nasze treningi są, że tak powiem, w modzie, jest na nie duży popyt i udostępnimy ten grafik, no to nasz trening na grafiku no, może się skończyć tym, że nagle zostaną wykupione te miejsca. Już tak mi się raz zdarzyło niestety, więc proponuję na początek odznaczyć to. Rozpoczniemy nasze treningi już teraz, pierwszego września. Zakończymy nasze treningi powiedzmy trzydziestego pierwszego stycznia. System policzył nam, że mamy dziewiętnaście treningów, odliczył dwa dni wolne, czyli pierwszego i ósmego listopada, które żeśmy tutaj ustanowili i prawdopodobnie coś po dwudziestego czwartego grudnia. Liczebność grupy. No, w hokeja, w hokeja potrzeba trochę osób, ale nie za dużo, bo, bo, bo tłok nie jest wskazany. Wpiszemy tutaj sobie osiemnaście osób. Lista rezerwowa. Lista rezerwowa to jest lista, która umożliwia dodatkowe sprzedawanie treningów w sytuacji, gdy wypełni się grup, podstawowa liczebność treningu. Czyli w momencie, gdy te osiemnaście osób się zapisze, to możemy jeszcze dosprzedać parę miejsc, no bo wiadomo, zawsze ktoś tam się rozmyśli albo okaże się, że się nie nadaje do tej grupy, na przykład nie ma łyżew. A tutaj sobie dodamy dwie osoby. Informacje. W informacje możemy wpisać e, potrzebne łyżwy.
Wymagania, może tak, wymagania potrzebne, łyżwy w informacjach zbiórka pięć minut przed, przykładowo. I teraz możemy sobie zdefiniować rodzaj opłaty, w jaki sposób pobierzemy opłatę za te dziewiętnaście treningów. Możemy nie pobierać płatności i w takim wypadku ja sugeruję, żeby po prostu kliknąć rozłóż, a przepraszam, jeszcze nie zdefiniowaliśmy ceny za zajęcia. Ile kosztowały zajęcia? No drogo, drogo, trzydzieści pięć złotych co najmniej, a teraz po podwyżkach może i pięćdziesiąt, zrobimy pięćdziesiąt. Wpisowe, no powiedzmy zrobimy symboliczne wpisowe. System policzył nam, że za te dziewiętnaście zajęć należy się dziewięćset siedemdziesiąt złotych. I teraz w przypadku braku płatności możemy sobie na przykład rozłożyć to, przyciskając przycisk rozłóż na równe pięć rat z jakimiś tam terminami płatności. Można to sobie pozmieniać, można pousuwać, można przyjąć jedną ratę. Co ważne, ona musi się, wszystkie te raty, ich suma musi być równa całkowitemu kosztowi cyklu. Możemy sobie tak na przykład ustawić, albo możemy rozłożyć ratalnie. Załóżmy, że zbierzemy z góry, ale przy zapisach nie wymagamy, żeby nam tutaj wpłacali. Trochę może finansowo mało korzystnie, ale załóżmy, że tutaj taką promocję robimy. Zapisujemy. Trening nam się dodał na samym dole, hokej na lodzie, Masters, poniedziałek, sprzedaż online. Nie, no bo wyłączyliśmy to. Co, o co chodzi z tą sprzedażą online? Jeśli klikniemy w grafik zajęć, na grafiku będą wszystkie zajęcia, tak jak wcześniej pokazałem, które są oznaczone tak, a tego nie będzie. Żeby ono się pojawiło na grafiku, trzeba kliknąć zapisy online. Ten checkbox musi być włączony. Tak, pokażę jeszcze, oczywiście jest pewien minus tej sytuacji, bo w momencie, gdy my to opublikujemy i ktoś kupi, no to nie będziemy już mogli edytować tych wszystkich pól, czyli no, tak jakby no, nasze zajęcia będą już w pewien sposób zablokowane, czyli będziemy je sprzedawać w takim układzie, w jakim one są. Tutaj przykładowo mogę pokazać, jak to wygląda. Te pola są wyszarzone, nic tu nie można zmienić, nie można grafiku zmienić. No, z prostej przyczyny, no, głupio by było, prawda, że ktoś kupił, a my tu zmieniamy i się okazuje, że już jest no, nowe warunki, jak ktoś się zapisał na innych warunkach, a my tu zmieniamy raty płatności i tak dalej. No nie chcemy, żeby ludzie byli niezadowoleni, klienci byli niezadowoleni, więc dlatego to blokujemy.
Teraz dodamy, a może pokażę, jakie są inne możliwości. Możemy też po, pobrać tylko pierwszą ratę. No w takim wypadku należałoby sobie, powiedzmy, określić tą pierwszą ratę w jakiejś tam kwocie, załóżmy dwieście złotych. No chcemy ją pobierać od ręki, czyli tak jakby od teraz. Dodamy sobie drugą ratę, tak żeby się zgadzało, żeby suma była właściwa, siedemset siedemdziesiąt płatną powiedzmy, a damy, niech mają do trzydziestego pierwszego października. Robimy zapisz. Proszę bardzo, mamy tutaj jakby zmienione zasady płatności. Możemy też wymagać płatność za całość z góry, to moja ulubiona wersja. W takim wypadku po prostu należy tutaj sobie tylko wybrać jedno, jeden wiersz, datę dzisiejszą, kwota pełna za cały cykl. Klikamy zapisz i niech się zapisują i kupują i płacą z góry za nasze zajęcia. Mamy tutaj dodatkowo jeszcze przycisk grafik do zajęć. Jak go klikniemy, to nam się pojawi, nam się pojawi wtedy nasz grafik zajęć. Zaraz postaram się to po-, pokazać. O, tak wygląda nasz grafik zajęć. I tu mamy te nasze zajęcia hokejowe. Nie, tu jest piłka, no, tu jest hokej, to jest hokej na lodzie. Jak widać, nam się to ładnie dodało. Ten link możemy wkleić na Facebooka na spokojnie, możemy też wysłać w mailu. Jeśli chcecie udostępnić, umieścić grafik w takiej ładnej formie na stronie W W W, to polecam skorzystać z opcji kopiuj link do grafiku. I w takim wypadku pojawia się nam takie okno tutaj dialogowe. Klikniemy, to się kopiuje, wklejamy to w WordPressa, czy gdzie chcecie, z jakiegokolwiek tam korzystacie narzędzia do zarządzania stroną W W W, wklejacie, zapisujecie i fajny link się pojawia na waszej stronie W W W. Trzeba okrasić może jakąś, jakąś informacją, o co tu w ogóle chodzi, natomiast to już w, po prostu w formie graficznej to się pojawia. Teraz postaram się pokazać, co się dzieje, gdy ktoś kupi od nas ten trening i co się będzie dalej działo. Przejdziemy może do naszego grafika. Ja tutaj dokonam zakupu tego treningu na, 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 na hokej. Bardzo lubię hokej. Pojawił się komunikat, dodano trening, aby zakończyć transakcję, należy dokonać płatności przez koszyk zakupów. Klikamy OK. Tutaj mamy nasz koszyk. W prawym górnym rogu jest nasz trening, godziny zajęć, koszt, przedpłata. Można skasować, można wrócić się, kupić więcej. Można kupić jeden trening tygodniowo, można dwa, można trzy, można pięć, jak ktoś lubi i da radę, można i dziesięć. I przechodzimy dalej. Teraz tu mamy możliwość zalogowania się lub stworzenia nowego konta. No ja nie będę tworzył nowego konta, ale tutaj jak widzicie wpisujemy e-mail, trzeba się zadeklarować, czy, czy jestem opiekunem, czy jestem zawodnikiem. Jak jestem zawodnikiem, to tylko swoje dane, jak jestem opiekunem, no to dane swoje, jakieś podstawowe i dane zawodnika, zgody, RODO i tak dalej. No dobrze, jednak po przemyśleniu postanowiłem wypełnić formularz i dokonam teraz rejestracji jako uczestnik zajęć. O kurczę, hasło musi mieć osiem znaków. Padłem sam ofiarą algorytmów sztucznej inteligencji. No dobrze. Obowiązek informacyjny, pasjonujące. Kto to wymyślił w ogóle te obowiązki? Dobrze, klikamy rejestrację. Udało się, udało się. Idę w kierunku zakupu treningu. Co my mamy? To jest panel, który widzi klient, który będzie kupował teraz ten trening w waszym klubie. Tu jest informacja o, o tym, co kupuję, ile to będzie kosztować. Przedpłaty żadnej nie ma, więc w sumie nie kupię. Znaczy nie pokażę wam płatności, kupię, ale nie pokażę wam płatności. Tu jest informacja, co jest potrzebne, jakie są wymagania, dodatkowe informacje i mogę wybrać zawodnika, czy to będzie ojciec, czy syn. Syn się nowocześnie nazywa, kurczę. Dobrze, wybierzemy, że uczestniczy syn i robimy zapisz. Zapis, zapis przebiegł pomyślnie. W treningach mamy listę, listę zajęć, na które się zapisaliśmy. I teraz pokażę, jak wygląda to od strony klubu. Od strony klubu Osoba, która się zapisała, widoczna jest w sekcji Klub Zapisy. Tutaj przypominam, mamy w naborach strukturę, lokalizację, terminy zajęć, dni wolne, treningi. Jeśli klikniemy na treningi i na ten nasz trening, na który właśnie się zapisałem, tutaj na liście nie ma nikogo, gdyż jeszcze nikt nie został potwierdzony, dodany. Możemy dodać z ręki taką osobę. Można dodać zawodnika, którego mamy już w klubie, po jakimś tam nazwisku, po prostu wystarczy, zaczniemy pisać, zaproponuje nam się lista osób, które po prostu potencjalnie możemy dopisać do listy. Natomiast w sekcji zapisy mamy właśnie naszego Johna Klossa, który ma literkę N, więc jest w grupie naborowej, dyscyplina hokej na lodzie i możemy mu przyjąć jego zapis albo odrzucić. Możemy zobaczyć, jak wygląda mail potwierdzający zapis, jak wygląda mail odrzucający zapis. Możemy też zobaczyć podgląd danych z formularza. Jak klikniemy to, to widać, co on tutaj nam wpisał przy zgłoszeniu. Potwierdzimy mu, będziemy tutaj dzisiaj dobrzy. Potwierdziliśmy. Co się teraz dzieje? W sekcji treningi w naszych zajęciach widzimy, że nam się tutaj zapisał nowy, nowy zawodnik John Kloss. Ma, oczywiście mamy możliwość skreślenia go z listy, usunięcia z listy. Możemy obejrzeć składki, jakie on tutaj nam zalega, albo ewentualnie wpłaty, jakie nam wykonał. Czym się różni usunięcie z listy od skreślenia z listy? Pewnie zastanawiacie się, o co tutaj chodzi i czym to się różni. Otóż usunięcie z listy powoduje, że system usuwa wygenerowane składki i generuje zwrot do dokonanych płatności. Czyli jeśli ktoś nam wpłacił online dziewięćset siedemdziesiąt złotych i my go usuniemy, to system usunie tą składkę i odda temu wpłacającemu te dziewięćset siedemdziesiąt złotych automatycznie poprzez system Cashbill. Odda oczywiście z tych pieniędzy, które tam są zgromadzone, jak nie będzie żadnych, no to będzie manko. Natomiast co oznacza skreślenie z listy? Skreślenie to jest sytuacja używana wtedy, kiedy ktoś zapłacił, rozpoczął treningi i gdzieś tam po środku, po odbyciu paru treningów rezygnuje. No wiadomo, wtedy nie należy mu się pełny zwrot i należy wtedy użyć opcji skreśl z listy, gdyż system usunie osobę z listy, ale rozliczenie z listy tych zajęć, zwolni się miejsce. Ale rozliczenie pozostawione jest do, do, do decyzji klubu, jaka kwota zostanie potencjalnie zwrócona. Tak, tak to, tak to wymyśliliśmy. Teraz pokażę, jak wygląda proces zakupu zajęć od strony klienta, czyli waszych, waszych uczestników zajęć. Jeśli ktoś otrzyma od Was linka do, do naborów, jeśli znajdzie go na stronie internetowej, na, na Facebooku, to klikając na niego zobaczy taki ekran. Jest to indywidualny link dla każdego klubu. Obejmuje on wszystkie treningi, wszystkie dyscypliny, które sobie zdefiniujecie, ale tylko dla waszego klubu. Możemy tutaj sobie filtrować dyscyplinę, grupę, lokalizację i na tym grafiku pokażę, jak wygląda proces zakupu zajęć, w tym wypadku płatnych, zajęć, gdzie występuje przedpłata. Klikamy dodaj. Pojawił nam się komunikat, że dodano trening. Aby dokończyć transakcję, należy przejść do koszyka zakupów. Zaraz to zrobimy. Tutaj w koszyku zakupów pojawiła nam się jedyneczka, czyli jest jeden trening. Dodamy jeszcze piątkowy trening. Też nam się pojawił komunikat. Starczy nam tego trenowania. Przejdziemy teraz do koszyka. W koszyku mamy informację, co kupujemy, kiedy będą się odbywały treningi, jaki jest koszt i ile musimy z góry zapłacić. To można jeszcze skasować, można się cofnąć, można dodać, ale my jesteśmy zadowoleni, więc klikamy dalej. I tutaj na tym ekranie mamy możliwość zalogowania się lub, lub dodania nowego, nowego konta. No cóż, możemy z, jako opiekun wpisać swoje dane, a następnie dane zawodnika. Oczywiście obowiązkowo trzeba zaakceptować te wszystkie fascynujące zgody, które nam tutaj Unia Europejska pomaga wprowadzać w życie. Jeśli mamy dwójkę dzieci, to jest też taka możliwość, żeby na dalszym etapie dodać kolejne dziecko, o czym zaraz wspomnę. No, zastanawiam się, ja może się zaloguję i pokażę, jak to będzie wyglądało przy dodaniu kolejnego dziecka.
Zalog... Oj, coś nie tak. Zalogujemy się. Mamy tu zajęcia, mamy dwóch zawodników. E, znaczy dwóch zawodników to dużo powiedziane. E, mamy Johna Klossa, mamy Hansa Klossa, znanego nam, prawda, ale obaj, obaj już są wykorzystani, więc do, dodamy nowego uczestnika, nazwiemy go poetycko Inter, również Kloss. To się urodzi powiedzmy pierwszego września dwa tysiące jedenastego roku. Znana nam rocznica. Smutna zresztą. Akceptujemy tutaj zgody, reszty sobie nie wypełniamy, bo to w końcu dzieciak. Mamy zamówienie, no i mamy naszego Ginterka. Hmm, tutaj też sobie Ginterka wybierzemy i zapłacimy przez Cashbill. Co się dzieje? Przechodzimy do ekranu płatności, jest informacja, jaki klub otrzyma pieniądze, kto jest zamawiającym, jaka jest kwota płatności i potencjalnie jaka jest prowizja. Wpisujemy swoje imię i nazwisko. O, tutaj dodam trochę więcej literek, bo system tak lubi. I sobie powiedzmy wybierzemy mBank. I system płatności online Cashbill przeprowadza nas przez cały proces płatności. W tym wypadku kieruje nas do mBanku. W mBanku możemy sobie wypełnić tutaj nasz login i hasło, przyjdzie S M S i będziemy mogli zapłacić za nasze za, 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 za zakupione treningi.